Akcji pomocy dla Afryki i jej mieszkańców jest wiele, ale ta, o której chcemy opowiedzieć, jest naprawdę wyjątkowa. Wymyślili ją bracia kapucyni, czyli z włoskiego cappuccini, którzy zachęcają do wypicia filiżanki cappuccino. W Krakowie złotówka ze sprzedaży każdej filiżanki tego aromatycznego napoju trafi właśnie do Afryki, a złotówka to też koszt jednego obiadu dla głodujących dzieci. Sprawa jest prosta. Im więcej cappuccino, tym więcej posiłków.
Kapucyńskie cappuccino dla Afryki. Na taki pomysł wpadli kapucyni z Krakowa, skoro nazwa ich zakonu kojarzy się z nazwą kawy.
Cappuccino pochodzi od spiczastego kaptura, który nosimy. Tak pierwsze dzieci we Włoszech nazywali franciszkanów kapucynów.
I tak narodziła się akcja Cappuccino dla Afryki. Aby się w nią włączyć, wystarczy odwiedzić jedną z krakowskich kawiarni bądź restauracji i zamówić filiżankę aromatycznego cappuccino.
Mniej więcej pięć filiżanek cappuccino to jest opłata za rok czasu szkoły właśnie w Czadzie.
Bracia kapucyni proponują, aby uwiecznić ten moment charytatywnego picia kawy na zdjęciu i wysłać je na ich adres internetowy.
Można połączyć i to, co przyjemne, z tym, co, co wiąże się z jakąś ideą i ma sens i jakby idzie dalej w świat.
W zeszłym roku akcja cieszyła się bardzo dużą popularnością, mimo że nie była nagłaśniana. Stali bywalcy krakowskich kawiarni mogli się o niej dowiedzieć na miejscu.
Cappuccino nie jest wcale popularne w naszym lokalu, ale podczas tych trzech dni styczniowej akcji sprzedało się kilkadziesiąt, więc wygrało ze wszystkimi napojami gorącymi. W tym roku mamy nadzieję na znacznie więcej.
Trochę więcej ludzi przychodzi, może bardziej świadomie wiedzą, że pijąc tą kawę robią też coś fajnego.
Na krakowskim rynku wolontariusze zapraszają na kawę do wybranych kawiarni. To agenci Kaca.
Kac jest to elitarny klub osób, które chociaż piją, nigdy nie mają kaca. Bo to, co pijemy, to jest kawa cappuccino. Cappuccino dla Afryki.
Pod tym adresem można wykupić również wirtualną filiżankę cappuccino. W zeszłym roku zebrane datki pieniężne przeznaczone zostały na budowę centrum edukacyjnego w Czadzie i dożywianie dzieci.
Tak wygląda właśnie stary, zniszczony budynek, który bracia tutaj w Czadzie, w Bajbokum, chcą przekształcić na centrum kulturalne, w którym młodzież mogłaby się uczyć i przygotowywać do matury.
Kapucyni na uwiecznienie całej akcji będą serwowali cappuccino także w swoim klasztorze w Krakowie na Loretańskiej. Akcji będą towarzyszyć pokazy filmów z misji w Afryce i specjalne podziękowania.